Maksymilian jest wstrząśnięty. Postanowił na własną rękę ustalić, kto zgwałcił siostrę Natalii.
Witam szanownego pana. Dawno cię tutaj nie było.
Ty dupku, wiem co zrobiłeś.
Porąbało cię?
Rok temu impreza, najpierw tu, potem u ciebie, pamiętasz?
A skąd mam niby pamiętać? Przecież codziennie wtedy imprezowaliśmy.
A ją pamiętasz? To Paulina, siostra Natalii.
Tej dziewczyny, z którą pracujesz w pizzerii.
Ktoś jej wtedy podał pigułkę gwałtu, a to jest twój rozpoznawczy znak.
<laughs>
Co cię tak bawi?
Ty mnie bawisz. A, ty naprawdę nie pamiętasz, co się wtedy wydarzyło? Czy tylko żartujesz? Przecież tamtej nocy to ty podałeś jej pigułkę. Wymyśliłeś sobie, że zabierzesz ją z klubu i podsuniesz swojemu bratu, żeby wreszcie zaliczył.
Co ty chrzanisz?
Tak było. Tylko że Łukasz nie chciał jej przelecieć, wkurzył się na ciebie, ty olałeś pannę i wróciłeś się dalej bawić.
I co, ty się ją wtedy zająłeś?
Nie, nie, nie. Jarek i Borys. A wiesz co? Nawet nagrali filmik z tego, jak się z nią zabawiają.
I nic z tym nie zrobiłeś?
No a co niby miałem zrobić? Nie pamiętasz? Przecież nie takie rzeczy działy się u nas na imprezach.
Dobra, pójdziemy na policję i wszystko im powiemy.
Wal się, nie będę sypał kumpli.
Oni ją zgwałcili, do dzisiaj ma przez to depresję.
Mówi się trudno.
Dobra, pójdę sam, ale nie dziw się, jak skończę z Borysem i Jarkiem na dnie. Co ja narobiłem? To prawda, że nie jestem święty i nigdy za takiego się nie uważałem. Ale jestem pewny, że jeszcze nikt nigdy przeze mnie nie cierpiał. Nieważne, że chłopaki zgwałcili Paulinę, ale to ja dodałem jej wtedy pigułkę gwałtu do drinka. To moja wina.